Lecimy dalej. Ym, tutaj jak to ma wyglądać? Ym, chyba nie tak. Mm, nie, nie tak. Nie miało to wyglądać w ten sposób. Miało to wyglądać w ten sposób. Tak. W ten sposób. Okej, w ten sposób miałem tam wylecieć, dobrze. Teraz lecę tu. Tam jest guzik. Ach, kurczę, prawie, prawie, prawie. Wiem, co mam tam zrobić. Muszę przeteleportować tamtą kosteczkę do mnie. Tutaj. A potem jeszcze tu. O, w ten sposób, żeby mnie grzybek nie odbił. Ja mogę kliknąć guziczek i mnie wywali do góry. I tutaj... A, jakiś szybki poziomik. Tutaj nie zdobyłem puszki. Gdzie jest tu puszka? Tam jest. Jak ja mam się tam... A, dobra, wiem. W ten sposób jakoś się mogę tam dostać. O. Pięknie, udało się. Teraz muszę tylko postarać się nie zginąć. Jak, jak puszkę wezmę. Dobra. Chodź tu. Cyk. Cyk, cyk. Dobra. Jest spoko. Okej. No i łatwo poszło. O, tele, telefon mi spadł.